Hej, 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 dziś porozmawiamy z kapitanem. Na temat zaginionego patrolu i nie tylko.
Witajcie, kwatermistrzu.
Kwatermistrz, sorry.
W czym pomóc?
Znalazłem ciała twoich żołnierzy. Zabiła ich samica wywerny, bo weszli na jej terytorium łowieckie.
Wywerna? Bledy pest.
Twoi żołnierze musieli ją sprowokować.
Rozumiem. Dziękuję, Wiedźminie. Oto zapłata obiecana w ogłoszeniu. Wafej. A ty ciągle się szwędasz po obozie. Uważaj, bo uznają cię za szpiega.
Pewna kobieta szuka swojego syna.
Wiedziałem, że jest uparta, ale nie miałem pojęcia, że wynajmie Wiedźmina.
Powiedzmy, że jestem wrażliwy na matczyne łzy.
Pomogłeś mi, więc nie ma powodu, żebym ci się nie zrewanżował. Ale nie wiem, co się stało z tym gówniarzem. Od początku były z nim problemy. Zamiast miecza wolił nosić pióro i inkaust. Ciągle coś bazgrał. Nie tak dawno jego oddział został zdziesiątkowany przez wroga. Wpadli w zasadzkę na pobliskich bagnach.
Dlaczego nie powiedziałeś o tym jego matce?
Mam cesarski rozkaz, żeby nie informować cywilów o przegranych bitwach. Poza tym nie znaleźliśmy ciała. Może przeżył.
Kolejna ciekawa misja. Jak płotka się zaczęła dziwnie zachowywać. I nie chcę tego zwalać na tę aktualizację, ale nie mam lepszego pomysłu. A czy wy nie macie takiego uczucia, jak gracie Wiedźmina, że ten... Że to, to tutaj stanęło w miejscu wszystko, cały ten świat, nie? Dopóki ja nie wypełnię misji fabularnej, wszystko stoi.
Dezerterzy próbowali uciekać konno. Wygląda na to, że w tym miejscu zostali złapani. Uciekli na bagna. Uciekli na bagna.
Rude włosy. To chyba on. Ale żeby wiedzieć na pewno, muszę mieć coś więcej. Rude włosy. To chyba on. Ale żeby wiedzieć na pewno, muszę mieć coś więcej. Ma list adresowany do matki. Nic więcej nie mogę dla niej zrobić.
O! To ja go zamroziłem?
Barbarzyńcy. Stój! Geralt Reeve.
Znów coś długo się ładuje.
Czy udało ci się ustalić coś w sprawie mojego syna?
Tak.
Chcę znać prawdę. Nawet gdyby miała być okrutna.
Twój syn nie żyje, pani.
Jak to się stało?
Został schwytany i powieszony za dezercję.
Łżesz!
Znalazłem jego ciało i jeszcze kilku innych. Na drzewie wisiało obwieszczenie.
Nie wierzę ci! Mój syn nie był tchórzem!
Możesz wierzyć w co chcesz, pani. Znalazłem przy nim list do ciebie.
Droga matko, może to już ostatni raz do ciebie piszę. W tych wszystkich listach okłamywałem cię. Wybacz, nie jestem bohaterem. Zabijanie Nordlingów nie sprawia mi przyjemności. To miejsce jest koszmarem. Znosiłem to, ale już nie mogę. Nie tak dawno kazali nam mordować jeńców. Wiesz, co to znaczy ścinać niewinnych ludzi? Muszę stąd uciec. Zawsze pozostanie moim ukochanym dzieckiem. Oto twoja zapłata.
Prowadzą do Mahakama.
Ile kasy dała? pięćdziesiąt koron. Może być. Nie ma tragedii. A teraz musimy wybrać jakieś nowe zadanie.
Szukasz kłopotów? Same cię znajdą.
<laughs> No naprawdę nie ma nic na niski poziom? Jest tylko to. Najwięcej czasu na ekranach ładowania. Przecież mam dysk S S D. Dlaczego? Dlaczego? To tak wolno idzie.
To byłem ja.
To twój zły dzień.
Okej. Coś tam zrobiliśmy. Coś do przodu. Dostępne zadanie. Dostępne zadanie. Które wybrać? Kim jesteśmy? Dokąd zmierzamy? Okej.
Co za smród.
Fajnie, że ten świat taki duży jest. Ile czasu nam zajmie, zanim go całego przeczeszemy. A ja nie tam.
Dalej, Płotka, dalej!
Kolejna rzecz, którą warto zauważyć, że nie jestem z tych osób, które lubią robić tylko główną fabułę. Ja robię kurwa wszystko dookoła i tą fabułę główną na końcu. Dlaczego tak jest? Nie wiem. Tak mi się podoba prowadzić rozgrywkę. Nic na to nie poradzę. A go ja skądś kojarzę, chyba już w poprzednim podejściu, w którymś z poprzednich podejść coś robiłem z nim.
Będziem się potykać.
A.
Gdybyś się mógł o własne ciżmy potknąć, niedorostku.
Wstawaj, mówię! Jam jest Ronwit z Małego Łęgu. Świętym ślubem związan
O, jak mi przykro. Współczuję.
i że dla najpiękniejszej panny Jagódki sto rycerskich pojedynków stoczę. Wyciągaj miecz, co rychlej, bo mi pilno. Jeszcze dziewięćdziesięciu dziewięciu zostało.
<laughs>
Ale czemu chcesz walczyć właśnie ze mną? Ja twojej pannie Jagódce w niczym nie uchybiłem.
Hmm? Tak? To przyznaj, że panna Jagódka ze wszystkich panien najpiękniejsza. No przyznaj, mówię!
Ale ja jej nigdy na oczy nie widziałem.
Aha! Więc to tak! Ten despekt tylko krew zmazać może! Stawaj do walki! Dość! Litości!
Wystarczy ci już?
Tak, tym razem miałeś szczęście. Ale kiedy się znowu zmierzymy...
Wracaj do panny Jagódki w kabanich podskokach, zanim zmienię zdanie i porachuję ci kości. No już.
No, jeszcze się spotkamy.
No, najważniejsze, że doświadczenia trochę przyszło. Teraz idziemy tam.
Naprzód!
A te questy, co tak pokazują na mapie, to widzę, że to są takie, które dam radę wykonać, nie? Powiedzmy, że te, które normalnie w dzienniku świecą mi się na żółto. Nie, na biało. Na biało są te questy takie normalne dla mnie, na poziom, no.
Sam ze mnie człowiek jak i z was!
Patrzcie, teraz to jesteśmy...
Odejdź, on już tylko z kostuchą będzie gadał.
Co wam zrobił ten człowiek?
Ten? Nic. Do wsi jeno zaszedł sygnet na chleba wymienić.
Ale u nas jadła nie ma. Przez czarnych. Stratowali pola, zrabowali spichrze, spalili sady. No, to zamiast chleba dostanie pętlę.
Ludzie! Czy wy nie słuchacie? Ja tej wojny nie chciałem! Uciekłem, żeby wrócić do domu, do żony i dziecka! Weźcie wszystko, co mam, ale życie darujcie!
Puśćcie go.
I co, może jeszcze mu dać prowiant na drogę? Konia przysposobić.
Czarni nam nie okazali litości, to i od nas jej nie zaznają.
Próbowałem po dobroci, to teraz spróbuję siłą.
Kończmy to.
Dziękuję. Gdyby nie ty...
Gdyby nie ja, zginąłby tylko jeden człowiek. Naprawdę idziesz do żony?
Tak! Tuż przed wojną urodziło nam się dziecko. Dziewczynka. Dałem jej na imię Betrys, po babce. Czemu... Czemu mi pomogłeś?
Bo nie lubię samosądów. Idź już. I trzymaj się lepiej z dala od wsi i gościńców, póki nie przekroczysz Jarugi.
Wejdźmy na mapę, znajdźmy kolejny cel, który wykonamy, a jakże. Tu, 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 tu. Chyba nie ma żadnych misji na nasz poziom. A nie. Tu jest coś.
O, krasnolud.
Jestem Rostan Mugs i potrzebuję pomocy w ważnej sprawie.
Co to za ważna sprawa?
Przybyłem tu w interesach. Niestety po drugiej stronie rzeki, na końcu mostu, zostałem napadnięty. Zdzieliłem rabusia w łeb butelką zacnego krasnoludzkiego trunku, ale napad częściowo się powiódł.
Powiesz mi wreszcie, o co chodzi? Krótko i zwięźle.
Złodziej uciekł z moimi dokumentami. Bardzo ważnymi dokumentami. Chciałbym, żeby się odzyskał.
Za darmo ci nie pomogę.
A to to ja wiem. Jak świat światem, Wiedźmin za darmo palcem nie kiwnął. W podeszwach butów ukryłem garść koron. Dam ci je w zamian za dokumenty.
Zobaczę, co da się zrobić.
To może być moja ostatnia nadzieja, jeśli mu się nie
Dobra, także ja się tutaj z wami żegnam. Dobranoc, trzymajcie się. Hej!